No siema, zostaw suba, łapkę w górę i lecimy po więcej subów wszystkiego. Dobra. Dzisiaj pogadamy sobie o cudownym holo z Antwerpu. Co tam u nich się dzieje i czy babcia robi im dobre obiadki. No. Oby dobre, żeby dobrze się miały. Zacznijmy sobie od Winiego. Mamy sobie takiego Winiego. O właśnie. Piękny wielorybek, czy chuj wie co to jest. No i patrząc tak ogólnie, Antwerp cały czas rośnie. I tutaj sobie jeszcze Wini wystrzelił tak leciutko. Więc tak, tutaj mam Winiego. Tutaj mamy Outsidersów. I oni sobie jeszcze ciekawiej wystrzelili. Po siedemdziesiąt sześć złotych na rynku. Ciekawie, ciekawie. Przejdziemy sobie jeszcze do Simpla. Co tam u Simpla? On to tak troszeczkę, troszeczkę urósł. Co tam mamy jeszcze ciekawego? Oczywiście nie mówię, że tamte nie są interesujące, tylko takie, które mnie interesują. Team Liquid. Team Liquid też ostro urósł. Chuj urósł. Kurwa. Po sześćdziesiąt dwa złote na rynku. Dobra, dobra. Robs. Co tam u pana Robsa? On to tak sobie odpoczywa. Ale jak wypierdoli, to dopiero będzie. I jeszcze tam sobie zobaczymy. Ładnie leci, ładnie. Generalnie w większości przypadków holo sobie leci do góry. I tutaj tak spadło, ale się odbija, widać. Yy, holo sobie wzrasta, więc jest ciekawie. <clears throat> I na pewno urośnie jeszcze bardziej, więc jeszcze jak upadnie ta pierdolona promocja na Paryż, to jeszcze bardziej według mnie wystrzelą, więc kupiłbym sobie jakąś taką ciekawszą.
Najbardziej to mnie interesuje ten Liquid. Liquid tak wyjebał z Outsiders, że... Jeszcze sprawdzę sobie Eternal Fire. Też rośnie. Generalnie pokupywałbym sobie jakieś teamy, naklejki teamów, bo one bardziej chyba wystrzelą jak graczy. Z tego co tutaj widzę, to na przykład zobaczę jeszcze G dwa. Ale widzę, że tutaj naklejki teamów sobie dziesięć razy lepiej radzą z wzrostami, jak na przykład graczy, jak tam Zylo. No tak. No, jakby ktoś był zainteresowany kupnem czegoś, żeby zarobić, no to bardziej bym się skupił na takim Liquidzie albo na Eternal Fire, jakieś tam Outsiders, coś tego typu. Bardziej bym kupywał e, teamy jak, kurwa, jak graczy, bo widać, że lep... Ja pierdolę, że bardziej oddają. W sumie to tyle, co chciałem powiedzieć. Smacznego śniadania, obiadu, kolacji, kurwa, kuciaka, nie wiem co tam masz na obiad czy coś i no.